Dzisiaj jadę zrobić brwi. 3, 2, 1. Sisters Day! Tak nam się chce płakać. Siemanko wszystkim w tym kolejnym pięknym dniu. Dzisiaj jadę zrobić brwi. 3 lata temu byłam na brwiach permanentnych i zobaczcie, jak się fajnie jeszcze trzymają. No po prostu są super. Ogólnie tak powinno się co 2 lata chodzić, a ja już 3 i naprawdę wyglądają super, ale jeszcze już mają takie lekkie prześwity. Ja ogólnie mam dość gęste swoje brwi i ciemne, no ale brwi permanentne są na tyle fajne, że po prostu dają Wam taki ładny kształt i ta twarz wygląda naprawdę super. Teraz jestem bez make-upu i w ogóle w sensie bez rzęs, więc naprawdę zobaczcie, że wygląda to super naturalnie. No ale chcę już właśnie je trochę odświeżyć. Także jedziemy do najlepszej w Polsce Ewy Bernaś, która robi tak piękne brwi, że przyjeżdżają do niej dziewczyny z całej Polski. No i jesteśmy.
My headspace been weaker, it's been waiting for the right day. Like the right day ever comes, now it's Friday, and nothing's changed. Mistakes that everyone is making, but I can't change. I'm stuck in reverse like an old Benz. Forgot to tap it up. Now I long for another day where things fall in.
No i zobaczcie, no są przepiękne. Wiadomo, one są jeszcze teraz takie mocne, ale zobaczcie, no jak to pięknie wygląda. I one tak pasują właśnie do mojego koloru włosów. Super. Z czystym sercem mogę polecić Ewę. Jeszcze Wam pokażę potem, jak to się goi. Dobra, zobaczymy, co powie Tomek. 3, 2, 1.
Jakie masz teraz gęste! A są takie czarne.
No, fajne, nie?
Aktualnie.
Ale w sumie może bym takie, wiesz, mocne, nie?
Nie.
Następny dzień. Moje brwi, no, są ciemne, są takie, wiecie, ale to dlatego, że tam jest jeszcze zaczerwienienie i tak dalej, więc te brwi po prostu jeszcze bardziej się wybijają na takie czarne wręcz. Właśnie dzisiaj jedziemy z Bambi do weterynarza, ona jeszcze o tym nie wie i to jest w ogóle hit, bo ona zawsze na początku wsiada taka wow, super, super, ale potem jak już dojeżdżamy na miejsce, ona już wie, gdzie ona jest. I ona w ogóle mi nie chce wchodzić za mnie i muszę ją po prostu na ręce i wchodzimy, bo inaczej nie wejdzie. Tutaj, tutaj, chodź. Nie, nie zaczepiaj pani. Ona wzywa o pomoc, bo idzie do weterynarza. <laughs> Chodź ty, łobuzie, chodź. To... Chodź, łobuzie, chodź. Tak, idziesz? No, o, jaka ty jesteś dzielna. Jaka odważna dzisiaj, no super. Dzień dobry. A dobra, ja poczekam na zewnątrz. No chodź, nie bój się. No chodź. No chodź, chodź. Musimy zostać. Mami, musimy zostać. Nie trzęś się, nie bój się. Chodź, na rączki pójdziesz. Chodź.
To był taki odważny. Moja myszka, no tak, strasznie się bała, strasznie. Ale kurczę, przeżyłaś to, no widzisz. Ej, złaźcie. Halo. Oficjalnie dzisiaj z Tomeczkiem zostaliśmy zaproszeni przez moją siostrę na chińską kolację, którą ona zrobi osobiście. Jestem ciekawa, co ona tam zrobi. Zobaczcie moje brewki. Jakie ciemne. Jak ci się, Tomek, moje brwi podobają? A jeszcze specjalnie się nie maluję, w sensie rzęs, żeby było widać tą różnicę.
Są przepiękne.
I do tej kolacji oglądamy sobie Farmę. Nasz ulubiony program, serio, nie? To jest taki zarąbisty.
Tak, uwielbiamy ogólnie spędzać czas oglądając farmę.
Serio, jakbym się miała kiedyś zgłosić do jakiegoś programu, to byłaby to Farma.
No.
Tylko z drugiej strony nie lubię takich pojedynków i rywalizacji, nie?
Tak.
Albo na przykład próbowania jakiegoś takiego niedobrego jedzenia, albo coś. Bo kiedyś oni mieli, nie? Jakieś takie jajka, żeby jak najszybciej czy coś. Jakieś stare, zgnite.
Tak, no.
Fuj. No to czegoś takiego bym nie mogła zrobić. To jest mój Tomuś. Często mnie denerwuje, ale kocham go. O kurde, Natalia wie, co lubimy. Jeszcze Pepsi Twist. A czemu ona jest otwarta? Się otwiera, jak goście przychodzą, a nie wcześniej. Panowie, moja siostra to jest przyszła żona idealna. Ja dzisiaj zamówiłam sobie obiad, bo wiedziałam, że Natalia nas zaprasza na tą chińszczyznę, a ja chińszczyzny nie lubię. I co ona zrobiła? Zrobiła obiad też dla mnie. A tutaj chińszczyzna Tomeczka i dla Natalii. Ale mamy piękny dzień dzisiaj. Spędzam go na randce z moją siostrą. Idziemy właśnie na śniadanie do lokalizacji, tam gdzie jest najlepszy chlebek w Tychach. Chciałam jeszcze wam pokazać moje brwi, bo już minęło kilka dni. Już widać, jak tutaj strupki schodzą. I trochę mi jest smutno, bo już te brwi nie są takie ciemne, nie są takie grube, nie? A już się do nich przyzwyczaiłam i mi się one nawet takie podobały. Takie grube i ciemne, a teraz już widać, że tutaj schodzą. Nie wiem, czy jeszcze nie pójdę sobie na korektę, ale zobaczymy, jak te strupki tak na serio poschodzą, bo dopiero wtedy będzie taki finalny efekt. Natalia, czemu się nie przywitałaś z widzami?
A dzień dobry widzowie, dzień dobry.
<laughs> Może powiesz im coś od siebie.
Mam twoje włosy w buzi. Idziemy jeść, ale tam jest tak tyle ludzi. Tam jest tyle ludzi, że nie wiadomo, czy coś zjemy, więc tak zapowiedź była, że zjemy w lokalizacji, ale mamy w razie czego taki plan B.
Jeszcze inną miejscówę.
Mhm, dokładnie.
Zobaczymy.
Mamy to. Ja mam tutaj swojego ulubieńca, czyli frankfurterki. O Jezu, jakie one są dobre. I zawsze bierzemy dodatkowy chlebek, bo naprawdę jest pyszny. Co, Natalia, powiesz?
A ty na mnie patrzysz tą kamerą?
No Rachel.
Teraz się wstydzę. Ja będę brała frankfurterki, ale nigdy nie lubię aż tyle frankfurterek jeść. Ja bym mogła tak zjeść, żeby był ten boczek, jajko, jajecznica, sałatka, chlebek.
Ale dobre są.
Ale tak jak te frankfurterki? Nie wiem, ostatnio zostawiałam Tomkowi i Magdzie. Pamiętajcie, że trwają zgłoszenia do castingu na moje serce. Piszcie w komentarzach małż, hashtag małż.
Możemy już jeść.
Możemy już jeść.
Ej, tutaj jest to masełko, jak taka pianka. Takie dobre. Chrupiąca skórka. Mięciuteńki środek. Pyszne. Wzięliśmy jeszcze dla Tomka trochę na wynos.
Trochę.
<laughs> Nie, no już nie przesadzaj, ale takie pyszne.
Jakieś 2 kilo więcej.
Matko, dzisiaj mamy taki totalnie siostrzany dzień. Rano byłyśmy na śniadaniu razem, potem poszliśmy na siłownię, a teraz jedziemy właśnie do kina. Jedziemy do kina na Bridget Jones, bo oczywiście były walentynki, no ale w walentynki inaczej spędzałyśmy czas, dlatego teraz trzeba to nadrobić. A w ogóle jesteśmy w szoku, bo kina są zawalone. Normalnie mamy miejsce w pierwszym rzędzie, bo tylko zostaje miejsce ostatnie w pierwszym rzędzie. Ale to kino jest nawet takie, wiesz, spoko, że masz dużo miejsca i w ogóle łatwo się tam rozłożyć, więc myślę, że ten pierwszy rząd nie będzie jakiś taki straszny.
Pokaż im pogodę.
Natalia jest trochę na nie, ale...
Jestem na nie, no ale co mam do gadania.
<laughs> No ale co tam? No mamy Sisters Day!
W walentynki byłam na meczu, Magda tam się całowała z Tomkiem, <laughs> więc musimy sobie odrobić to.
<laughs> Dokładnie, musimy spędzić razem czas, bez chłopów.
Ci, co nas znają od dzieciństwa, pewnie płaczą nad tym.
No, bo myśmy się zawsze tłukły i w ogóle nie chciałyśmy ze sobą spędzać czasu. A teraz to się zmieniło, bo nie mamy znajomych. Wszyscy nas już mieli dość.
Nikogo nie lubimy!
Właśnie chciałyśmy już nawet jechać do Katowic, bo stwierdziłyśmy, że może tam będzie mniej zajętych miejsc, ale patrzymy, a tam to samo. Tylko wolne pierwsze rzędy. O co chodzi?
Rzędy.
Właśnie wyszłyśmy z filmu. Jezu, tak żeśmy się wzruszyły, w ogóle całe kino się tak wzruszyło. Ja mam pół koszulki mokrej, bo wszystkie moje łzy wycierałam do koszulki. Natalia <laughs> tak samo. My tak tylko w tym kinie na siebie patrzymy i gadamy, no ile jeszcze nas będą torturować tymi wzruszającymi momentami, nie?
Wyciskali z nas łzy, których nie mam!
No naprawdę. <laughs> No ale nie, naprawdę bardzo fajna ta część była i bardzo taka, że wiesz, widzi się tych aktorów tak, wiesz, jak sobie porównasz pierwszą część na przykład, a teraz jak oni wyglądają, jakie staruszki już w ogóle, to masz takie ja pierniczę w ogóle, jaka ja już jestem stara. No sprawdziłam, ta pierwsza część była w 2001 roku.
Co oni z nami zrobili?
<laughs>
Ja nie mam łez.
Ale naprawdę, znaczy ogólnie było też bardzo zabawne, to nie było tak, że tylko było takie wzruszające, ale jednak ta końcówka już jest serio taka wzruszająca, nie?
Ale cały koniec, jak nie chcecie płakać, to Jezu, to wyjdźcie po prostu.
Nie, ale było takie kino zawalone, myśmy siedziały w pierwszym rzędzie i to jeszcze w dodatku zamawialiśmy bilety przez internet, bo został tylko ten pierwszy rząd, a jak przyszliśmy do kina, to już cały ten rząd był nawet zajęty. I tak dzisiaj wszystkie te seanse, wszystkie po prostu po kolei, nie? Ale było tylko tak słychać te, jak ktoś tak pociąga nosem, nie?
Koszulką.
W tych smutnych momentach, serio.
Ha. Albo takie
Właśnie sobie z Natalią tak jeszcze gadamy o tym filmie i tak nam się chce płakać.
ona ślimta i tu ciągnie nosem. Już wiem, kto w tym kinie tak ciągnął.
<laughs> Ej, ale ja tam naprawdę cały czas tylko płakała. <laughs> Już pod koniec, no na serio. Nie. Minęło jakieś 1,5 tygodnia, od kiedy zrobiłam brwi. Tak prezentują się moje brwi. Jest ten efekt bardzo delikatny i myślę, że pasuje do mojej urody, do mojej twarzy, do moich włosów. Tutaj mam taki naturalny mój kolor, tutaj jest zafarbowany, ale i tak mimo wszystko, że te kolory się różnią, no to nie odznacza się to jakoś bardzo, więc naprawdę wygląda to super. Jeśli nadal zastanawiacie się nad zrobieniem brwi, to bardzo polecam. Jeśli jesteście ciekawi kolejnych materiałów, to subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Pa!